Wydaje mi się, że jak pisze się książkę o swoim życiu, to musi być taki, nie wiem, moment przełomowy, budzisz się rano i myślisz, że trzeba to wszystko podsumować. Jak było u ciebie? Kiedy był ten impuls?
Impuls w naszym przypadku tak to nie działało. To zmiana życia niestety nie jest w moim przekonaniu, z mojej perspektywy tak prosta. To jest proces i to jest codziennie ciężka, żmudna praca, która codziennie żmudnie nie przynosi żadnych rezultatów. <laughs> I dopiero jeżeli wierzysz w to wystarczająco długo, pracujesz wystarczająco ciężko, to gdzieś tam na końcu są rezultaty.
Ale do książki, wiesz, nie zaprosiłeś brata. Książka jest o was, ale pisana przez ciebie.
Tak, bo książkę ciężko jest pisać w dwie osoby. To jest w ogóle pisanie książki okazało się jest bardzo trudne. Jest cholernie trudne, zajęło mi to 6 miesięcy ponad. Z dwiema przerwami. Jedna przerwa była spowodowana wyjazdem naszym na Amerykę Express. Druga przerwa była spowodowana takim impulsem, kiedy już po prostu zamknąłem pewien rozdział i musiałem zrobić sobie przerwę.
Mhm.
Bo jest to mocna książka, jest to ciężka książka dla mnie była do napisania i pisanie jakby zabrało mnie w najciemniejsze zakamarki mojego życia, o których dawno zapomniałem.
Mhm.
I teraz jakby mi to wszystko się wróciło i to wszystko wróciło jakby do codzienności, w której już nie istnieje dla mnie te złe chwile.
Mhm.
Teraz się fantastycznie żyje, wszystko jest okej. Wiesz, to dlatego była druga przerwa.
Książka jest taką, wiesz, odcinką od tego.
Totalną. Książkę totalną odcinką, książka jest totalnym wytłumaczeniem, pokazaniem, skąd byliśmy, skąd się wzięliśmy, być może jakimś takim motywatorem do działania, być może jakimś tam drogowskazem, jak to wyglądało w naszym przypadku.
Mhm.
Jeżeli jest jedna osoba, która weźmie z tego przykład i ułoży sobie swoje życie trochę lepiej, to warto było ją napisać.
Były takie momenty, że twój brat na przykład mówił, słuchaj Rafał, to jest za mocne, nie dawajmy tego, wiesz, jakby to jest tak nasza prywatna, tak trudna sprawa, że nie róbmy tego.
Tak, to też jest tak, że kiedy ja pisałem tą książkę, to ja weszłem w pewnego rodzaju słowotok i ją napisałem i ja jej nigdy nie przeczytałem.
Mhm.
Tej książki, ja po prostu ją napisałem, nacisnąłem enter i wysłałem do wszystkich. I ja na początku tej książki napisałem, że ja w życiu nie przeczytałem ani jednej książki oprócz Ojca Chrzestnego i to się nie zmieniło, bo ja nawet własnej książki nie przeczytałem. Ponieważ chciałem, żeby to wylało się z serca, żeby to było prawdziwe i wiem, że są akapity, które Greg usunął z różnych względów, ale też po prostu wielu ludzi jeszcze, wiesz, jest wśród nas, nie chcieliśmy też nikogo krzywdzić, za dużo powiedzieć. To naprawdę nie jest jeszcze cała historia.